Polski z Beatą. Słownictwo. Lekcja numer 3. Zwierzęta. Cześć, mam na imię Beata, a ten kanał to Polski z Beatą. Pokażę Wam, że język polski jest prosty, a słownictwo fajne. Jeżeli lubicie mój kanał i podobają Wam się moje lekcje, to możecie wesprzeć mnie, fundując mi wirtualną kawę na www.buycoffee.to/polskizbeata. A teraz lekcja numer 3. Zwierzęta. Więc do roboty. Zwierzęta. Żółw. Wolno jak żółw, robić coś bardzo powoli. Paw. Być dumnym jak paw, być z kogoś, czegoś bardzo dumnym, zadowolonym. Ptaszek, mały ptak. Jeść jak ptaszek, bardzo mało jeść. Wilk. Głodny jak wilk, bardzo, bardzo głodny. Suseł. Spać jak suseł, spać bardzo mocno, głęboko. Kura. Pisać jak kura pazurem, bardzo brzydko pisać, pisać niewyraźnie. Ryba. Zdrowy jak ryba, bardzo zdrowy. Mysz. Siedzieć cicho jak mysz pod miotłą, być bardzo cicho, nie robić żadnego hałasu. Biedny jak mysz kościelna, bardzo biedny, nie mający żadnych pieniędzy. Myszkować, szukać. Lis. Chytry jak lis, nie lubiący dzielić się z innymi, egoista. Cwany jak lis, potrafiący radzić sobie w życiu w sposób legalny i nielegalny. Mrówka. Pracowity jak mrówka, bardzo dużo i ciężko pracujący. Wół. Silny jak wół, bardzo silny.
Osioł. Uparty jak osioł. Ktoś, kto nie chce zmienić zdania. Ktoś, kogo trudno przekonać do zrobienia czegoś. Głupi jak osioł. Ktoś bardzo niemądry. Gęś. Głupi jak gęś. Ktoś bardzo niemądry. Ktoś, kto nie myśli. Koń. Zrobić kogoś w konia. Oszukać kogoś. Mucha. Mieć muchy w nosie. Być cały czas niezadowolonym. Mieć focha. Świnia. Brudny jak świnia. Bardzo brudny. Pijany jak świnia. Bardzo pijany. Uświnić się, pobrudzić się, być brudnym. Chomik. Chomikować. Zbierać coś, magazynować. Pies. Psioczyć, narzekać, mówić o swoim niezadowoleniu. Byk. Byczyć się, leniuchować, nic nie robić, odpoczywać. Papuga. Papugować, powtarzać po kimś słowa. Małpa. Małpować, naśladować kogoś, robić to samo, co inna osoba. Ślimak. Ślimaczyć się, robić coś bardzo powoli, coś się dzieje w bardzo wolnym tempie. Baran. Zbaranieć, bardzo się zdziwić, być zaskoczonym. Fajna lekcja? Zostaw lajka i komentarz. I wesprzyj mnie wirtualną kawą na www.buycoffee.to/Polski z Beata. Kasia je teraz jak ptaszek, bo jest na rygorystycznej diecie. Ania jest z siebie dumna jak paw, bo udało jej się zdać egzamin na prawo jazdy. Nic nie jadłem od rana. Jestem głodny jak wilk.
Nie słyszałem żadnych hałasów. Spałem jak suseł. Nie mogę przeczytać, co doktor napisał na recepcie. Pisze jak kura pazurem. Codziennie uprawiam sport, jem owoce i warzywa, nie palę i nie piję. Dlatego jestem zdrowy jak ryba. Nie mogę jechać z tobą na wakacje. Jestem biedna jak mysz kościelna. Musimy być cicho jak mysz pod miotłą. Nikt nas nie może usłyszeć. Tomek zawsze poradzi sobie w życiu. Jest cwany jak lis. Nie można być chytrym jak lis. Trzeba się dzielić z innymi. Adam jest pracowity jak mrówka, dlatego ma same dobre oceny w szkole. Piotr codziennie chodzi na siłownię, więc jest silny jak wół. Mama jest uparta jak osioł i nie chce pozwolić mi iść na imprezę. Jak nie będziesz chodził do szkoły, to będziesz głupi jak osioł. Ten facet zrobił mnie w konia i ukradł mi 1000 złotych. Asia jest głupia jak gęś. O niczym nie można z nią porozmawiać, bo interesują ją tylko ubrania i kosmetyki. Lepiej z nim nie rozmawiaj. Cały dzień ma muchy w nosie. Co ty robiłeś? Jesteś brudny jak świnia. Paweł wypił za dużo na imprezie i teraz jest pijany jak świnia. Dlaczego myszkujesz w moich szufladach? Szukam kluczy do piwnicy. Dlaczego nie wyrzucisz tych starych rzeczy, tylko wszystko chomikujesz? Dlaczego psioczysz? Bo jestem na wakacjach, a cały czas pada deszcz. Jak ty jesz tego hamburgera? Cały się uświniłeś. Jutro zaczynam urlop. Będę się byczyć przez 2 tygodnie.
Przestań cały czas mówić to samo, co ja. Wymyśl coś sam, a nie mnie papugujesz. Dzieci bardzo często małpują. Robią to samo, co inne dzieci. Dlaczego tak się ślimaczysz? Pospiesz się, zaraz mamy pociąg. Kiedy mi powiedział, że bierze ślub z Anią, to aż zbaraniałam. Przecież oni się zawsze nie lubili. I to już wszystko w tej lekcji. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie lajka. Zasubskrybujcie mój kanał. Pamiętajcie też, że możecie wesprzeć mnie, fundując mi wirtualną kawę na www.buycoffee.to/polskizbeata. Widzimy się w kolejnej lekcji. Cześć!